Cześć wszystkim. W dniu dzisiejszym przetestujemy sobie jedną z aktywności, którą deweloperzy dla nas przygotowali w grze. Tą aktywnością to będzie tak zwane tropienie różnych aktywności typu kopalnie, golemy, ptaki i tym podobne. Można mieć w tej grze, dla tych osób, którzy nie wiedzą, takie zestawy i naciskając literkę przykładowo U, nasza postać schodzi i zaczyna tropić. Tak jak to teraz widzicie, tropi. Jak wytropi, nie znaleziono żadnych tropów, no bo tutaj jesteśmy w mieście, więc nie znaleziono, ale jeśli by znaleziono, to by tutaj na takim obszarze pokazywałoby nam, gdzie jest taki trop. Wtedy do niego trzeba podejść i zrobić z nim interakcję. No i w dniu dzisiejszym zobaczymy, ile na takiej aktywności możemy zarobić. Zrobimy sobie test godzinny, zrobimy sobie tylko na Avalonach, przeskoczymy sobie z Brecilien. Ja mam zestaw tropiciela 7 poziomu, więc mogę robić również i 8 tropić tropy. Więc ja postaram się nie robić w ogóle czwórkowych, piątkowych, szóstkowych, tylko skupić się na ósemkowych i na siódemkowych, czyli szukać tylko tych najwyższych i je robić. Oczywiście jestem ubrany w miarę tutaj takiego seta, żebym był wytrzymały i był w stanie szybko to robić. Mam ze sobą dwa sumy, bo robimy to równą godzinę. No dobra, nie przedłużając, ja przeskakuję na Avalon. Tutaj stopera nie odpalam, ponieważ mamy zegarek poniżej, która jest godzina. Zaraz sobie zobaczymy, jest 8:25, więc do 9:25 czasu albionowskiego oczywiście będziemy sobie biegać i szukać takich aktywności. Już Wam pokazuję dla nowych graczy, jakby nie wiedzieli, o, w tym obszarze nie ma, no więc muszę biec dalej i szukać. No dobra, ja biegnę, szukam, oczywiście wstawki Wam będę pokazywał, co tam znalazłem, a na samym końcu oczywiście podsumowanie, kilka słów ode mnie, co na ten temat sądzę z tą aktywnością.
Drogi widzu, przerwij sobie na chwilkę oglądanie, jak tropimy i rozwalamy kopalnie oraz inne jakieś tam stwory, które nam się pojawiają.
Bo teraz przyszło na to, żeby Was poinformować, że mamy nowy wtorek, nowy tydzień, więc czas ogłosić, co w tym tygodniu jest dla Was przygotowane. Oczywiście przygotowane mam na myśli wykrawcone przeze mnie, bo wszystkie konkursy, które są przeze mnie robione, oczywiście zawierają itemy wykrawcone przeze mnie. Więc w dniu dzisiejszym dla Was przygotowałem 5 takich małych zestawów. Przygotowałem przeklęty kostur, świecę grobową oraz kurtkę najemnika. Wszystko jest to 6-3, więc można powiedzieć, że taki mały zestaw do walki 1 na 1. Bardzo fajny, bardzo przydatny. Dobra, ja nie będę tutaj owijał w bawełnę, tylko od razu mówię, co trzeba zrobić, bo po to pewnie to oglądacie w tym momencie. No to, żeby co trzeba zrobić, to jest proste. Wystarczy napisać kurtka najemnika, myślnik, swój nick i jeśli to zrobicie, pod tym filmikiem w komentarzu bierzecie udział w losowaniu. Czas na zostawienie komentarza. Oczywiście to nie jest od razu wtorek wrzucam i we wtorek trzeba wstawić taki komentarz, no bo bądźmy poważni, zanim film trafi do odbiorców, zanim ty, widzu, będziesz miał czas, żeby go włączyć, obejrzeć, to trzeba też również Wam dać. Dzisiaj jest 10 grudnia, więc czas jest oczywiście do 14 grudnia, jest to sobota, do godziny 18, to jest deadline z czasem, żeby zostawić komentarz kurtka najemnika, myślnik, swój nick. Ja, drogi widzu, Wam dziękuję za ogromny odbiór, ogromną ilość łapek pod filmikami, komentarzy. Już wielkimi krokami zbliżamy się do 1000 subskrypcji. Oczywiście jak tylko stuknie 1000 subskrypcji na kanale, na pewno będzie fajny konkurs z tego powodu. Dobra, nie przedłużam, oglądajcie dalej, patrzcie, co się tam dzieje i jakie jest podsumowanie tego całego naszego szaleństwa z tropieniem.
Można powiedzieć, że właśnie minęła godzina. Oczywiście minęło 55 minut, brakuje 5 minut do pełnej godziny, ale wziąłem nawet interakcję, w sensie tropienie, żeby zobaczyć, co jest w pobliżu i znalazło nam jedynie drzewca tieru czwartego, więc nawet nie opłacało się iść tego robić, bo nawet prawdopodobnie byśmy nie zdążyli w te 5 minut zrobić, żeby było w pełnej godziny czasu. Ale dobra, podsumujmy sobie, ile przywieźliśmy naszego Silvera. To 94 tysiące, czyli tak naprawdę wyjdzie tutaj koło 660 tysięcy. Oczywiście tutaj pewnie macie dokładne wyniki, ile przywieźliśmy na godzinę czasu. Czy jest to dużo? Nie, nie jest to dużo. Czy jest to opłacalne, jeśli chodzi pod względem Silvera, tak godzinę expense? Uważam, że jest to znowu troszkę naplucie na graczy takich PvE, ponieważ żeby mieć w ogóle zestaw tropiciela siódemkowego i móc zrobić siódemkowe, ósemkowe, to trzeba wbić przynajmniej 60 poziom. Już Wam pokażę, jak u mnie to wygląda. Ja mam 72. Więc trzeba mieć przynajmniej 60 poziom, żeby mieć tropiciela siódemkowego, czyli musimy poświęcić x czasu w ogóle, żeby móc zacząć biegać i robić takie kopalnie ósemkowe, siódemkowe, nawet szóstkowe, tak jak tam robiłem. Zrobiłem jedną szóstkową, nawet jedną czwórkową zrobiłem, tam nawet nie zdążyło mi się włączyć nagrywanie, ale tam pokazałem przy wynikach, ile tam expa z tego wypadło i tam chyba z tego co pamiętam to Silvera 40, 50 tysięcy z kopalni czwórkowej wypadło. Oczywiście można mieć szczęście i może wypaść nam więcej tego Silvera, no ale tutaj zrobiliśmy kilka tych aktywności i widzimy, że tam 660 tysięcy mamy, więc to jest bez rewelacji. Dla tych, co nie wiedzą w ogóle, co to jest za aktywność i jak ona działa, no to tak rzucę tylko kilka słów dla tych osób. No to mamy coś takiego jak możliwość tropić sobie właśnie takie, co widzieliście na filmiku, różne aktywności, czy to kopalnie, czy to ptak, czy to jakakolwiek inna tam, nie wiem, wilkołak, czy inna aktywność i możemy wbijać sobie tutaj poziomy. Każde wbicie takiego poziomu powoduje, że po pierwsze szybciej dochodzimy do wyższego tieru, żeby wyższe kopalnie i etc. robić, bądź, nie bądź, tylko również jest premia do szansy starcia z celem przy następnym kroku tropienia jest o 1,5% z każdym levelem, czyli czym wyższy level mamy, tym więcej procent. Ja mam na przykład 108% premii do szansy starcia z celem przy następnym kroku tropienia, czyli to polega na tym, tak jak widzieliście na filmiku, że dobiegałem do takich plam na ziemi i musiałem z nimi robić interakcję, to czym wyższy poziom mamy, tym większa szansa, że mniej w miejsc będziemy musieli biegać. I również są specki, tak jakbyśmy robili bronię, czyli na przykład mamy główną gałąź miecze, ale od mieczy możemy mieć na przykład podwójne miecze i tym podobne i wbijemy sobie osobne specjalizacje. Tak samo jest tutaj na tropieniu. I na przykład ja się najczęściej skupiam tylko na kopalniach i na ptaku. No i widzimy nawet, że mam tutaj 35 specek na kopalni i 17 na ptaku. Jak weźmiemy sobie na kopalni, to widzicie, że mamy premie pasywne, mamy 0,1 do wydajności, 1% do wydajności tropienia podczas interakcji, 0,70 punkta procentowego do szansy starcia z tym celem i 5% premii do szansy starcia z rzadką kopalnią przy następnym kroku tropienia. I jak weźmiemy sobie tutaj podsumowanie nagród, to widzicie, że już jest w miarę ładnie tutaj punkty procentowe są, plus od głównej gałęzi. Więc w taki sposób to wygląda. Czy warto robić wszystkie? Nie wiem, bo tak jak widzicie, ja tutaj nie mam wszystkich tak jakby robionych. Ale wydaje mi się, że samemu jak się biega, to najlepiej robić te interakcje z tymi najwyższymi tierami, żeby po prostu liczyć jak na najlepszy drop. Jeszcze jedną kwestię mogę Wam powiedzieć dla nowych graczy, bo można to robić w party, można robić od 1 do 3 i robimy takie, co ja teraz robiłem solo, bądź można robić od 4 do 8 i to są tak nazwijmy grupówki i one są takie dużo mocniejsze moby, dają dużo więcej expa i Nawet bym powiedział, że dużo fajniejsze nagrody, jak się robi w party. Tylko warto mieć wtedy jakieś ogarnięte party w odpowiednich fajnych setach, nie jakiś miszmasz i wtedy w miarę szybko, ładnie, sprawnie to idzie, na przykład tak w 4 osoby biegać. No dobra. Jeśli dla solo graczy, ja tylko taką jeszcze moją refleksję na temat tego, co tutaj przez tą godzinę czasu prawie co biegałem, mogę powiedzieć, że to jest kolejny content, który jest troszkę napluty przez twórców na graczy PvE, ponieważ godzinę czasu biegałem i biegałem z celem, tak jak na samym początku filmiku mówiłem, zarobkowym. I ten zarobek jest bardzo beznadziejny, a musiałem biegać na Avalonach. Oczywiście można też na czarnych mapach robić, ale tam jest jeszcze pewnie większe ryzyko, ale biegamy na strefach, gdzie jest wysokie ryzyko, że ktoś was zgankuje, zabije, a wypada bardzo marny silver z tego. A żeby kolejna rzecz, szybko w miarę to robić, to musimy mieć coraz wyższe specki i coraz wyższy tego poziom, czyli musimy bardzo dużo poświęcić czasu na to, żeby mieć odpowiedni poziom, żeby odpowiednio szybko znajdować te kopalnie oraz inne te, nie wiem, ptaki, wilkołaki i tym podobne, a w zamian dostajemy bardzo marne pieniądze. No bo 660 tysięcy na godzinę czasu to nie jest zbyt duży zarobek, jak mówimy już dla graczy, którzy poświęcili x godzin na tą grę. Wy oczywiście wyciągnijcie sami jakieś wnioski z tego. Po to ja zrobiłem ten materiał, żebyście wy nie musieli biegać, jak jeśli tego wcześniej nie robiliście, bądź zastanawialiście się, czy warto to robić. Wyciągnijcie sami wnioski, sami stwierdźcie, czy to jest warte. Ja oczywiście zostawiam Was z tym przemyśleniem w dniu dzisiejszym. Życzę Wam wszystkim oczywiście miłego dnia. Trzymajcie się. Hej!